Nie lubię tego tematu. Ja naprawdę go nie lubię. Wiem, że mi nie wierzycie. Przynajmniej większość z was. No ale nie da się. Nie da się, gdy, gdy no, rozmawiam z wieloma z was i, i wysyłacie mi linki, spostrzeżenia. No i wyraźne widać sugestie, w których jesteśmy tutaj oczerniani, nie? I atakowani. No więc stwierdziłem, że nie będę zbyt często, albo w zasadzie w ogóle podejmował polemiki z pastorem Chojeckim, bo to kłamstwa, oszust i manipulator, który skonstruował sobie tylko maszynkę do robienia pieniędzy. Ale no, kłamstwa są przeolbrzymie i oczerniają wielu z nas. Do tego doszedł dzisiejszy wpis. Tutaj wam się prezentuje na planszy głównej generała Spaldinga, na którego powołuje się Idź Pod Prąd i dla którego jest wielkim autorytetem i brał udział w ostatnim internetowym zjeździe klubów Idź Pod Prąd. Jest też no, taką zaufaną osobą dla redaktor Hanny Shen. I no, książka nawet jego jest Idź Pod Prąd mocno promowana. No i on napisał, że coronavirus is a disease of the brain. Tutaj wam się to wyświetla, ten jego tweet. Możecie sobie przetłumaczyć dokładnie, jeśli mi nie uwierzycie. Koronawirus to choroba mózgu. Jej rezultatem jest autorytaryzm. No jakżeż pasuje pięknie do tej mordeczki powyżej. No i drugi bardzo ciekawy też wpis z Twittera, John Birch Society. Kolejne źródło informacji, wiedzy i wsparcia wielkiego tak naprawdę dla Idź Pod Prąd. Wsparcie na nim sobie, no dużo na tym wsparciu zbudowali. Alex Newman ich wspierał, po czym zaczęli oszukiwać John Birch Society. Ja to wykazałem, poinformowałem Alexa Newmana. Nie wiem, czy dalej będą chcieli współpracować z Idź Pod Prąd. No i popatrzcie sobie jak, bo to głównie program jest skierowany do was, drodzy widzowie Idź Pod Prąd. Może wyrywacie się albo wahacie się na, odnośnie tego, czy się wyrwać z tej sekty. No popatrzcie sobie, John Birch Society napisał, że zresztą widać, oni zrobili akcję tam, o, o co chodzi w skrócie? Jest akcja billboardowa w Stanach. Freedom is the cure. Taki jest napis na billboardzie, czyli wolność jest lekarstwem i kobieta wyrzucająca maseczkę. A na dole jest napisane, że zapłaciło za to John Birch Society, za tą akcję. Tak? No i promują ją na Twitterze. To y, sama plansza główna i wprowadzenie do tematu, a w tle oczywiście tam się znajdował y, slajd z dzisiejszej dogrywki w telewizji Idź Pod Prąd, gdzie pastor Chojecki, pastor, w sumie nie powinienem tak mówić, mega pastor mówmy, oczerniał wiele osób i opowiadał tyle kłamstw, bardziej napchanego kłamstwami programu jeszcze w wykonaniu Chojeckiego nie widziałem, więc polecam bardzo wszystkim, którzy chcą się zapoznać, jak się kłamie, jak chcą się tego nauczyć, bardzo proszę, to warto. No moi drodzy, tutaj wam jeszcze pokażę szybko w powiększeniu tego tweeta. The COVID mask Nazis made an advertising giant capitulate, but underrated freedom advocates are forging ahead anyway. Rozumiem, że tam jakaś walka się toczy o to, że oni ten plakat zrobili w Stanach. No niemniej jednak to jest ich zdanie, to jest ich stanowisko dotyczące maseczek. A tu jest jeszcze stanowisko generała Spaldinga.
To takie szybkie jeszcze przybliżenie tego tematu dla was, jeśli chodzi o grafikę. A co do samego programu, no to wyobraźcie sobie, że to wszystko, to, to kłamstwo dotyczące tego, że wirus jest, przepraszam, że wirus jest kłamstwem, <laughs> kłamstwo dotyczące tego, że wirus jest kłamstwem. Może inaczej, ci, którzy bagatelizują wirusa i opowiadają takie rzeczy, uznani są za kłamców przez megapastora, Mega Nikolaitę. I uważał w tym programie, że to się zaczyna, były różne fazy. Pierwsza faza się zaczęła z końcem stycznia, gdzie były gdzie we Włoszech były puste szpitale, niby, że oszukiwali wszyscy, że puste szpitale były i tak dalej. No tak, z końcem stycznia we Włoszech naprawdę były pełne szpitale, tylko że oni tam nie mieli wirusa i ludzie normalnie chorowali, szpitale normalnie pracowały. We Włoszech ten wirus się pojawił w lutym. No ale to nie było kłamstwo, zakładam, to był błąd. Okay. Chodziło o luty i że szpitale były puste. No były puste, nawet krematoria, połowa krematoriów była pusta. Była zamknięta w związku z przepisami antyepidemicznymi. Więc szpitale były puste, zdjęcia były fejkowe. No oczywiście nie, to było kłamstwo, które doprowadziło razem z panem Cejrowskim, który mówił o pięć G, do tego, że wielu Polaków umarło. Ile oni tam naliczyli tych ofiar? Z tysiąc osiemset i mówią, kłamią, że to są ofiary yy, kowida. To nie są ofiary kowida, to są osoby, które zmarły i przy okazji wymazano u nich kowida. Co nie jest trudne, nawet sam Bill Gates zapewnia, że te testy są o kant D. I powiedział to w ostatnim czasie, o tym też zrobię szybko kinta dla zainteresowanych. Co dalej? Rosja i Chiny rozsiewają narrację. Święty, świetny, święty też zapewne artykuł na stronie Idź Pod Prąd, napisany przez syna kłamcy, czyli Tymoteusza Chojeckiego, matematyka, który nie umie dodawać. Napisane tam, że to Chiny i Rosja rozsiewają pseudoinformacje, jak to mówią, odnośnie tego, że wirus nie jest groźny, a maseczki nie szkodzą. I dlaczego do nas w ogóle nie doszło? Dlaczego u nas nie ma ofiar? Tłumaczą. Bardzo krótko, nie wchodzą w szczegóły, nie wchodzi w szczegóły, pastor tam był z córką. Kluczową decyzją było zamknięcie szkół we wczesnej fazie, dlatego się wirus nie rozprzestrzenił. Sklepy opustoszały i ulice opustoszały. No tak, opustoszały, bo nie chodzicie. Nie wychodzicie, więc nie widzieliście, że nie były puste. No ulice były, znaczy troszkę pustek było, ale w sklepach nie było pustek. Ludzie musieli robić zakupy, robili zakupy. Brednie, brednie. Normalnie ludzie, wielu ludzi, no przecież musieli funkcjonować, nie porobili sobie zapasów. I bardzo szybko się zorientowali, że nic im nie grozi, więc nie było żadnych pustek. To są kłamstwa. Sami siedzieli zamknięci w bunkrze, nie wiedzieli, co się dzieje poza, poza ich murami. A co do szkół, no to przypomnijmy sobie, wiem, że mówili o wczesnej fazie, ale druga faza też mówili, że matury, matury, o mój Boże, co to będzie, matury. Tyle ofiar, tyle ofiar, biednego chłopaka tam jednego skrzywdzili też. No i co, gdzie są te ofiary tych matur? Wykazali wam do tej pory? Drodzy, drodzy widzowie, idź pod prąd, gdzie są te ofiary matur? Gdzie są te ofiary kampanii wyborczej? Gdzie są te ofiary z plaż i miejsc wypoczynkowych? Gdzie są te ofiary wśród górników? Gdzie? Jakieś brednie tam wypisujecie, coś widziałem na Twitterach, piszą o jakichś Brazyliach, o innych ofiarach. Co was Brazylia obchodzi? Na Polskę spójrzcie. Już kłamstwo dotyczące ofiar w Brazylii to inna rzecz. Skupcie się na Polsce na razie. Znajdźcie tutaj ofiary. No i że dyscyplina maseczkowa pomogła. Ja jakoś nie widziałem dyscypliny maseczkowej przez cały czas tutaj bycia w Polsce.
Także dyscyplina maseczkowa pomogła, też kolejne kłamstwo. No i ta dyscyplina maseczkowa spowodowała to, że chińscy komuniści i rosyjscy zmienili narrację i stwierdzili, że teraz maseczki będziemy atakować. No dobra, no ale jak te maseczki takie potrzebne i niezbędne, no to gdzie w ich programach są jakieś maseczki? W programach Idź Pod Prąd. Nie widać tam żadnych maseczek. Ostatnio zrobili program Po co wracać do Polski? Siedzieli na świeżym powietrzu. No i okej, oni mogą powiedzieć, że zamknięci, jesteśmy w własnym gronie, to maseczek nie ten, nie tamten, nie trzeba. No ale ten chłopak, co tam siedział, to ja go znam. On tam dopiero co przyjechał do nich. Spoza bunkra. Żadnej kwarantanny nie przyszedł, spoza bunkra przyjechał. I co więcej, zmusili go, żeby zerwał kontakty z rodziną, jeśli chce utrzymać kontakty z Idź Pod Prąd, bo jego członek rodziny jego opuścił Idź Pod Prąd, już bez wchodzenia w szczegóły. Opuścił Idź Pod Prąd, no i w związku z tym nakazano mu zerwać z nim kontakt, jeśli dalej chce być Idź Pod Prąd. To takie, takie niesekciarskie zachowania. No i gdzie miał maseczkę, tak już dobra, kończąc, czy oni mieli? Przecież się tam przyjechał do nich z zewnątrz. Hmm? To jak jest z tym noszeniem maseczek? Potrzebne? Czy może szkodą zrobił, panie kłamczuszku, megapastorze? Boisz się o swoje zdrowie, co? Maseczki nie nosisz. No i co? Oskarża o śmierć ludzi. Ludzie umierają i zawsze umierali. I będą umierać. Krew na rękach mają ci, którzy wprowadzają bezbożne zasady, co więcej, niezgodne nawet z konstytucją. Ludzie umierają pod szpitalami. A na wirusy ludzie zawsze umierali. Ale służba o zdrowie jest od tego, żeby dbać o chorych, żeby ich ratować, niezależnie na co chorują. A jest zamknięta na innych chorych przez to, że sobie wszyscy wymyślili, że jest wirus, którego nie ma. W sensie nie jest tak groźny. I jeszcze się powołują bezczelnie, no co za chamstwo, to już jest chamstwo do kwadratu. Powołują się na koniec na Spaldinga, na to, że on przewidział w swojej książce wspaniałej atak chińskim wirusem. A on tego samego dnia tego tweeta napisał. Jeszcze raz, koronawirus to jest choroba mózgu. Sprawia, że myśli się autorytarnie. A oni wam w programie wciskają i się na niego powołują. Patrzcie, jak bezczelnie kłamie ten gość. Mówię o Chojeckim oczywiście. Jakim jest bezczelnym kłamcą. Ludzie, sprawdźcie to, naprawdę, sprawdźcie to. Mówię do, bo ja wiem, że ci, którzy mnie tutaj stale oglądają, to się niczym nie, niczemu nie dziwią. Ja to nie robię dla, dla was. Nie robię to też dla tych, którzy tutaj są nowymi widzami i nie wszystko może ogarniają, więc was przepraszam za to, że w ogóle może nie jesteście w temacie. Ale wykazuję kłamstwa pewnej organizacji, z którą kiedyś duża część tutaj Radia Szczumic była związana. Mówię tutaj o rodzinie Radia Szczumic, również widzów mam na myśli. Więc to jest apel. Mam nadzieję, że trafi do was, bo wiem, że niektóre rzeczy do was trafiają, podpowiada- są podpowiedziane wam na YouTubie. Widzowie, idź pod prąd. Sprawdzajcie kłamstwa Chojeckiego. Jeśli traktujecie go jako jedyne źródło informacji, to jest podstawowy błąd. Ludzie. Śmiejcie się z innych i odsłaniacie ich do tego, żeby oglądali sobie T V N na przykład. Przecież Chojecki mówi dokładnie to samo, co T V N. Hello, pobudka, budzimy się ze snu. Sprawdźcie inne źródła informacji, sobie porównajcie.
Przekonanych nie muszę przekonywać. Nieprzekonanych jest szansa, że przekonam. Ale na to trzeba się otworzyć. Trzeba samemu zacząć szukać. Ja was chcę pobudzić do samodzielnego myślenia. No dobra, już nie będę zanudzał dzisiaj więcej. To był Kind. Trzymajcie się. Ja się cały czas o was modlę. Halo, halo! Ludzie. Ludzie, złe, złe rzeczy się dzieją. Złe, naprawdę złe wieści. No na początku to powiem, że to Radio Szczumicy i Kind. Ja się nazywam Michał Szczukiewicz. Yy, no ale powiem wam, że, że jest źle, że jest źle. Tak głupio cały czas wam złe wiadomości przekazywać, nie? Ale słuchajcie, co się dzieje, no. Wczoraj zrobiłem nagranie o pastorze pewnym mega Nikolaicie, o John Birch Society i generale Spaldingu, którzy mówią dokładnie odwrotne rzeczy niż mega Nikolaita. Mówią, że noszenie maseczek jest złe, że uderza w naszą wolność, a wirus uderza w mózg i powoduje myślenie autorytarne. <clears throat> Mega Nikolaita mówi, że mówią co innego i zgadzają się z nim w stu procentach, że wirus jest zabójczy i że trzeba się zamykać i siedzieć w domach i nosić maseczki. No ale to wczoraj o tym było. No i wszystkich, którzy tak nie robią, to nazywa pożytecznymi idiotami albo ruskimi, ostatnio chociaż częściej ruskimi i chińskimi agentami, więc wiecie, no, no, no złe rzeczy, no bo okazuje się, że generał Spalding jest, jest chińskim albo ruskim agentem, to jeszcze nie, nie wyjaśnione, może w kolejnych odcinkach Idź Pod Prąd się wyjaśni. A John Birch Society to jest cała, to, to chyba jest w ogóle Instytut Konfucjusza na terenie Stanów Zjednoczonych, wiecie? No złe rzeczy, złe rzeczy. No ale to i tak pikuś, wiecie, co się okazuje? Dzisiaj w tym momencie, jak to nagrywam, idzie program. Jak to się ten program nazywa? Zaczekajcie. Idzie program. Po co M E N chce otwierać szkoły w U S A? Tysiące dzieci zakażonych. A inaczej, po co M E N chce otwierać szkoły? Znak zapytania, sorry. W U S A tysiące dzieci zakażonych. To właśnie leci. W tym momencie to leci, nie? No masakra, no. Zaśmiałem się, ale wybaczcie, to jest, to jest przykra, no tak, no tik nerwowy, nie? Ja już nie kontroluję tego. trzynaście godzin temu. Wyobraźcie sobie, że trzynaście godzin temu Mike Pence zamieścił coś takiego. Ty dacie wiarę, jaki ten Trump jest osaczony ze wszystkich stron? Mike Pence jest chińskim agentem. Zobaczcie, co on zamieścił na Facebooku. The risk of coronavirus to healthy young people is very low, but the risk of not having our young people in schools are significant. Honored to join President Trump, Secretary DeVos and Kellyanne Conway today to discuss the importance of safely reopening America's schools. To teraz na polski, dobra? Na chiński nie podejmę się, ale na polski przetłumaczę. Ryzyko koronawirusa dla zdrowych młodych ludzi jest bardzo niskie, ale ryzyko nieobecności naszych młodych ludzi w szkołach jest znaczne. Miałem zaszczyt dołączyć dziś do prezydenta Trumpa, sekretarza DeVosa i Kelly, Kellyanne Conway, aby omówić znaczenie bezpiecznego, ponownego otwarcia szkół w Ameryce. Rozumiecie, co się dzieje? Pra- Idź pod prąd mówi prawdę, że ten wirus jest zabójczy, że zabija dzieci, że, że jest, jeszcze raz jak ten tytuł brzmi, żebym nie przekreślił. W U S A tysiące dzieci zakażonych. Po co M E N otwiera szkoły? U nas będzie to samo, ludzie. Opamiętajcie się. Mike Pence jest chińskim agentem. On wprowadza w błąd Donalda Trumpa razem z sekretarzem DeVosem i Kellyanne Conway. Ludzie, ratujcie się. To był Kind. Dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia już wkrótce.